Hejka petitki, witam was już w 9. odcinku Shadow of the Colossus. Chciałabym wam podziękować również za 30 już subów na kanale. I teraz jedziemy zabić kolejnego kolosa. W ogóle nie będę zsiadać z tego konia. Dobra. Za chwilę zauważycie, czemu ten boss jest dla mnie taki straszny. Kolejny boss, którego trzeba będzie obrócić na tył, czyli na brzuszek. Musi mieć odkryty. No a w pierwotnej wersji ja próbowałam się złapać tego włosia go pod spodem, ale się nie da.
No! Widzicie już, jaki jest problem z tym? Naszym głównym zadaniem w pokonaniu tego kolosa jest doprowadzenie go do tych gejzerów wodnych, które właśnie minęłam obok. Musi po prostu on wejść na nie. Wtedy on się przewróci na brzuch, to co wcześniej mówiłam. A on tutaj jest. Strasznie nie lubię, jak coś we mnie strzela, po prostu nienawidzę. Ja wtedy mam taki odruch, zostawcie mnie w spokoju. Okej, jesteśmy blisko gejzera. Teraz będziemy musieli go nakierować po prostu na ten gejzer. Ten tutaj obok. O tutaj, jak widzicie, tą pomarańczową plamę. Wtedy właśnie będziemy... Najpierw on musi przestać we mnie atakować, po pierwsze. On się przewróci. I to już opanowałam z wcześniejszych prób nagrania tego filmiku. No bo się przyznam, że no już któryś raz próbuję to nagrać. Dobra. Jezu, jakie ja robię uniki niczym mistrz kung fu. Kung fu. Kung fu panda.
Get ready to feel the thunder. Come at it with crazy feet. What you gonna do about crazy feet?
Jego powinno to unieść. Okej. Udało się, udało się. A przejdźmy pod ogonem.
Lecimy, lecimy. Musimy się dostać do niego na skorupę zapewne.
A raczej na pewno, ponieważ nie widać, żeby na brzuszku miał jakieś punkty życia.
Dobra.
No wskakuj tam, a nie, no co ty robisz? Czemu ty spadłeś? Czemu ty spadłeś? Właź tam z powrotem na górę. No, hop, hop. Hop, hop.
Trzymaj się. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Okej. Teraz on nie może spaść z niego. Okej. Już idzie nam coraz lepiej. Nie, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij.
Jezu, on robi same wywrotki tak jak ja w pierwszej klasie na WF-ie, w podstawówce. No to teraz, dzieci, poróbmy fikołki. No i on idealnie to prezentuje. On jakby był pijany i nie był w stanie się utrzymać na nogach. Jezu, jakiś pijany, tylko się przewraca. Masakra.
To teraz gdzie my mamy iść? Chyba spadliśmy mu na zadek z powrotem. A mamy iść na głowę. Ta. Jezu, jak on się chyboczy, a my mamy iść tam do przodu. No.
Nie no, już mam tytuł do tego odcinka. Pijany Stefan atakuje żółwia. No nie.
Kucaj, kucaj. Dobra.
Jak on nie spadnie teraz, to to będzie wielki cud. Ja mam nadzieję serio, że on nie spadnie.
Mam nadzieję, że nie będzie więcej punktów, bo się załamie, jak będzie więcej punktów. Bo to jednak był chyba ten jeden z najtrudniejszych bossów tutaj. Przynajmniej dlatego, że strzelał tak do nas.
Nie, nie zrzucisz nas. Nie ma bata. Nie ma bata takiego.
Zauważyłam, że w tej serii bardzo dużo pokładam jakiejkolwiek nadziei w cokolwiek.
Jezus Maria, kiedy to było dla mnie trudne wyzwanie, szczerze mówiąc. Ogólnie trudne jest dla mnie sterowanie tym koniem tutaj. W sensie skomplikowane nie jest, chociaż raczej praca kamery jest dla mnie trudna w tym. I już ostatni finisher. Finish. No i leży, nareszcie. Nawet nie wiecie, ile podejść miałam do niego. Po prostu był masakryczny dla mnie. Mam nadzieję, że następny nie będzie aż taki trudny. To odwracanie tych kolosów to jest chyba najgorsza rzecz. Już dwóch mieliśmy, których trzeba było przewrócić. Szczerze mówiąc, ten, który chodził po tym, był łatwiejszy niż ten, no bo jednak w nas strzelał cały czas. Coś jeszcze nam powie, czy nie? Bo jednak coraz śmielsza się robi ta dziewuszka. Już cały prawie okrąg robią nade mną. Jeden mniejszy, drugi mniejszy. Dobra, kolejny polazł. Będzie jakaś nowa cutscenka, czy też nie? Jestem ciekawa. Dobra, znowu wstaje nasz Stefan. Dzierży swój miecz grzecznie. I słuchamy kolejnego wroga, jaki będzie. Sądzę, że to będzie... Czekaj. Nie wiem czemu, nie wiem, czy oglądaliście taki film. Było a propos ataku na Ziemię przez chyba kosmitów, albo to... Ale była taka wielka zmutowana stonoga albo gąsienica, jakiś taki potwór, który reagował na dźwięk. I jak się szybko jechało, to ona nagle wyskakiwała tak z ziemi i pożerała.
Stary, ale fajny. Polecam. Wstrząsy. A teraz dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was do polubienia, zostawienia suba i pa pa!